Dąb ë strzëna. Nad lasã bëło jezoro ë rosła tam strzëna. Niedalek stojôł wësoczi, grëbi dąb. Òbòje òpòwiadałë so rôz ò mòcë, twardoscë ë spòkòju. Dąb rzekł: Të, biédôkù, ni môsz żódny mòcë, żódny twardoscë. Przë wszëtczim drżisz. Nawet wiater mòże wiôc, skądka chce. Të mù sã kłonisz we wszëtczé stronë. Dżibiesz sã jak kòlibka. Ni môsz żódnégò spòkòju. Strzëna zaszëmiała, jakbë sã pòdsmiéchnãła, ë nie rzekła na to nic. Wëbùchł sztorm. Strzëna sã temlowała ë kłoniała we wszëtczé stronë, ë nic sã ji nie stało. Dąb mòcny ë twardi stojôł cëchò, nie ùkłonił sã przed wichrã. Ten wjachôł w jegò kòrunã ë òbalił sztiwnégò dãba. Widzysz, rzekła terô strzëna, co twòja mòc, twardosc ë twój spòkój tobie pòmògłë? Na to bùszné dołbiszcze sã òdzéwô: Të strachòblëwô strzëno, sã zawczasu nie ceszë, bò wnet legniesz kòl mie ùschłô. Zdżiniesz, zdeptónô przez lëdzy ë zwierzãta, a nie mdze pò ce niżódnégò szlachù. Za mną ale przińdą drzewnicë, zrobią ze mie desczi ë grëbé bale. Z tëch wëczarzą snôżé, gduńsczé szelbiądżi ë stołczi, a tak jô nie przińdã w kôł jak të, le w cepłé, bartné jizbë mòżnëch panów. Jesz za 100 lat lëdze mdą sã cëdowac, jaczi jô jem wcyg mòcny ë twardi.